Dzień dobry, kochane przedszkolaki. Czy wy poznajecie to miejsce?
Dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień i chcemy Was zabrać na wycieczkę. Jesteście gotowi na przygody?
Dobry, witam panie z przedszkola, u nas u Kózek. Na pewno panie i dzieci chciałyby się dowiedzieć coś więcej o naszych starych i nowych podopiecznych.
No właśnie, Pani Agnieszko, słyszeliśmy, że urodziły się jakieś nowe kózki.
No, mamy w tym roku dosyć duży przychówek. Mamy dwadzieścia małych kózek, już troszeczkę odrośniętych. Tutaj jest jedna z nich. Reszta jeszcze gdzieś indziej. Mamy osiem dziewczynek i reszta chłopaków. Chłopaki górą w tym roku.
Super. A te kózki, kiedy one się urodziły? To chyba wszystko w tym czasie, kiedy nas tutaj nie było.
No, kózki się zaczęły rodzić od lutego. Ostatnie kózka, dwie kózki się urodziły w kwietniu. Także już jedne są troszeczkę starsze, drugie troszeczkę młodsze. Część już jest po prostu odstawiona od matek, żeby się oduczyły pić mleczka. Także mleczko teraz już dla nas, nie dla kózek częściowo. Tutaj takie pytanie od pań, ile kózki dają mleka? Jedna koza ogólnie daje około dwóch litrów mleka.
No właśnie.
Kózki doją się raz dziennie, zawsze rano.
To pewnie Was ciekawi, e, co z tego mleka jeszcze można zrobić.
Z mleka można zrobić jeszcze sery, różnego rodzaju sery. Twarde, miękkie, żółte, białe, twarożki i ten. Z dziesięciu litrów mleka można zrobić jeden kilogram sera. Także różnica jest duża. Są sery, które można leżakować i, i one dojrzewają nawet do, do, do kilku miesięcy. A są sery, które się zjada zaraz po zrobieniu. Takie twarożki to czym świeższe, tym lepsze, a twarde sery czym starsze, tym lepsze. Także
Kiedy wrócimy do przedszkola, pewnie będziecie mogli znowu spróbować mleka od naszych kózek. A takie małe kózki jedzą mleko. A co jedzą większe kózki?
no, no, duże kózki jedzą trawkę, sianko, yy, zboża. Najlepsze do, do ten jest owies, otręby pszenne. No i różne witaminki też się tam zdarzają. Ale to tak, tak jak dzieci jedzą witaminki, tylko w małych ilościach.
Tak jak mówiła pani Agnieszka, z mleka można zrobić różne sery. Spójrzcie, ten ser jest na przykład z taką przyprawą, która się nazywa czosnek niedźwiedzi. To jest taki biały serek, a tutaj jest serek z kminkiem. Wszystkie są na pewno bardzo, bardzo pyszne z mleka naszych kózek.
Zobaczcie, teraz pani Agnieszka zaprosiła nas do takiego domu w sumie kóz, prawda? Zobaczcie, troszeczkę tu jest inaczej. Jak te kozy w ogóle śpią i jak tutaj mieszkają? Jak mają tutaj swoje jakieś miejsca? Jak to tutaj jest w tym ich domu?
No, kózki wstają bardzo wcześnie rano, yy, są dojone, a później idą na pastwisko, jedzą sobie trawkę.
Mhm.
I później wieczorkiem znowu przychodzą do koziarni i śpią w koziarni.
Czyli tutaj tylko są przez noc, tak?
Tak.
Aha, czyli mają...
One lubią być na słoneczku, na trawce.
Mhm.
Na przykład jak deszczyk pada, no to się chowią tutaj przed złymi warunkami atmosferycznymi.
Mhm.
A tak to mieszkają sobie na dworze, na pastwisku.
Na dworze. Mhm. I są tutaj wszystkie razem, czy są jakoś chowane do poszczególnych boksów?
Nie, one sobie tu wchodzą i wychodzą kiedy chcą, także nie są, nie są zamykane.
Mhm.
Kózki są zamykane tylko do, w czasie porodu i około porodu, także jak są malutkie, całkiem się urodzą, to, to przez dwa tygodnie są za, z mamą odizolowane, a później wracają do stada i stado jest y, wspólnie razem.
I co, podoba Wam się ten domek tych kóz? Dzień dobry.
Koziarnia ma jeszcze jednych dodatkowych mieszkańców. Jaskółki.
Ten twój ładny.
Jesteśmy teraz na pastwisku. Zobaczcie, ile małych, ślicznych kózek. Zobaczcie, tutaj za płotem mieszkają kozły, tatusiowie małych kózek. Mają wielkie rogi i mogą być niebezpieczne, dlatego e, są schowane za płotem. Dziękujemy bardzo pani Agnieszce za gościnę. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Kózki Was serdecznie pozdrawiają.